Bierz za nogi!
Nie wchodzić, nie wchodzić!
Nie, nie wchodź!
Bierz za nogi!
Ja przytrzymam, ja przytrzymam!
Uwaga!
Kopię!
Nie, Fred, bez przesady!
Dawaj!
Nie, bez przesady! Ej, tu nie pozwólcie na mnie.
Spoko.
Trzymaj się, Magda.
Magda, nie rzucaj się tak, bo coś ci się stanie.
Tyłem. O co
Tak, tak.
No ja jedną trzymam?
chodzi, bo ja nie wiem dlaczego.
Dobra. Idziemy do wody, do wody.
Uwaga!
Ona trochę przepraszam.
Zdejmiemy ci buty na most, spoko.
Dobra, mogę w zwykłej pozycji iść?
Nie.
Nie.
Nie, bo się wylewasz. Za bardzo.
Trzymaj, Michał, trzymaj. Trzymaj. No bierz i trzymaj, no.
Dobra.
Ała! Tylko nie opuśćcie mnie, błagam.
Spoko.
Ode... Trzymaj ją!
No trzymaj, no.
Jak cię będziesz wyrwała, to spadniesz.
Daj.
No trzymam chyba.
Spadniesz.
Proszę pani!
Magda, cicho. Nie zdejmuj teraz.
Nie!
Nie teraz, nie teraz, na tym. Nie, nie, stop, idziemy.
A, kurde, szybkie.
Małpa.
Trzymaj, trzymaj. Bo ja cię pociągniemy po ziemi.
Jest dobrze, chłopaki!
Ej, bo mnie kurde pazurki
<laughs> Jaka pozycja?
Idziemy tam na głęboko, na molo.
No.
Nie.
Tak.
Nie.
Ale masz przesrane, kobieto.
<laughs> Ale bez kitu, Magda.
Ale masz przesrane.
Żebyś tak uważałem?
Ała.
Magda, chciała się wykąpać.
Tak masz to odcinki czas?
Tak.
Ty, bo mnie zabluzkę trzyma.
Bez kitu, <laughs> nie wiedziałaś opcji w domku.
No dziewczyny, kurwa, no jak tak można?
Magda, nie...
Jak tak, jak tak można?
Magda! Nie rzucaj się, nie utrudniaj.
Dziewczyny.
Trzy będzie.
Zdejmijcie jej buty.
Tak.
Nie!
To jest.
Idź. Na kopy chuja.
Co jest?
Ej, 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 poczekajcie.
Stop!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Nie!
No.
Poczekajcie.
Poprawcie mi spódnicę!
Mogę się na...
Masz spodnie.
Ręcznik, wyklejcie po ręcznik.
Nie, to idź, to idź.
Nie!
Dobra. Idź.
Tutaj, dawaj ją.
Skarpetka, nie.
Nie, nie, nie. Na głęboką wrzucimy, bo nie będziemy wbijać.
Nie!
Ała, kurczę, nasypało mi się.
Mam złe przeczucia. Chodź.
Stop!
Dawaj tutaj.
Stop!
Dawaj tu.
Kurwa, mi bolą ręce, odpoczynek, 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 błagam!
Nie, nie. Fred, jedziemy.
Moje ręce!
Ręce mogą ją...
O kurczę.
Zaraz cię puścimy.
Zaraz cię pogryzie.
Opa.
Uwaga, ej, sorry.
Trzymaj się.
Dawaj, rzucaj tu!
Nie.
Nie, tu się połamie.
Nie. Ej, najpierw odczepcie jej kończyny górne od wszystkich waszych kończyn.
A tu, ej, nie nawet nie za głęboko.
Nie, tu, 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 tu.
Nie za głęboko.
Skręcisz?
Tak, oczywiście, sorry, Marian, odsuń się.
Dobra, ja.
Nie!
I poszło.
Pan sobie w chuja lecicie.
Yeah.
Dobra, już mogę chyba skończyć.
Ja idę swoje założyć.
Poproszę ręcznik.
Ej, przyniesie ręcznik!
Mikołaj! Ręcznik!